Anioły są wokół nas.
Witam Was serdecznie. Dzisiaj w Krakowie nagrywamy wywiad ze słynnym kardiochirurgiem światowej sławy, panem profesorem Jerzym Sadowskim. Witam serdecznie pana profesora.
Witam Panią, witam Państwa.
Jesteśmy na ty właściwie, bo jesteśmy lekarzami. Jest to dla mnie niezwykły zaszczyt, dlatego że w zeszłym roku zaproponowałeś, żebyśmy nie tytułowali się.
Mhm. No nie przesadzaj, normalnie między normalnymi ludźmi.
Ja pamiętam pierwsze spotkanie z Tobą, kiedy byłam studentką jeszcze na medycynie i Ty młodym asystentem w klinice kardiochirurgii i pokazywałeś nam, opowiadałeś o zastawkach serca, o zabiegu na otwartym sercu.
<clears throat>
Dla mnie to był po prostu kosmos. Mówiłeś to z taką wielką pasją. I tak mi się wydaje, że taka chirurgia, kardiochirurgia jest Twoją wielką życiową pasją. Operujesz nadal, mimo że jesteś na emeryturze.
Mhm.
Czy możesz powiedzieć, dlaczego pomysł na kardiochirurgię? Skąd taki pomysł akurat zawodowo?
No przyznaję, że ta pasja do dzisiaj mi została, to znaczy <clears throat> myślę, że jak ktoś się zajmuje kardiochirurgią, ale myślę, że większość lekarzy, którzy się zajmują z pasją tym, co robią, no ma taki stosunek do swojego zawodu, a myślę, że dla mężczyzn to jednak jest taka trochę najważniejsza rzecz, wykonywanie zawodu.
Takie duże wyzwanie, prawda?
No jest to wyzwanie, jest to poświęca się temu no, całą dobę tak naprawdę. No, w kardiochirurgii nie da się tak na pół gwizdka pracować, nie da się pracować od 8 do 2, tak jak to jest przekazane, tylko się pracuje jak długo trzeba, więc myślę, że tutaj mówiąc o pasji i zaangażowaniu w zawód, myślę, że to jest normalna rzecz wszystkich moich kolegów kardiochirurgów, ale lekarzy innych specjalności, a myślę, że zwłaszcza zabiegowców. Myślę, że zabiegowcy mają, to jest to taki może inny gatunek lekarza. Zresztą historycznie wywodzimy się od cyrulików, prawda?
Tak.
A nie mówi się, że lekarze, tylko zabiegowcy.
Myśmy pijawek nie przykładali, prawda?
No właśnie. Kardiochirurgia, no tak prawdę powiedziawszy, to już na studiach zacząłem się interesować kardiochirurgią, chociaż miałem bardzo rozliczne zainteresowania, nie tylko medyczne, mogę powiedzieć. W trakcie studiów to myślałem jeszcze o psychiatrii, potem myślałem o ginekologii, ale od czwartego roku studiów byłem w kółku kardiochirurgicznym u profesora Jana Mola. To był wielki pionier, wielki, rzeczywiście wielki kardiochirurg. Zresztą wielka osobowość również. No i jak zacząłem u profesora Mola, no tak do dzisiaj tkwię w tym. Wstyd się przyznać, ale to już jest O, 54 lata od mojego pierwszego zetknięcia z kardiochirurgią, rzeczywiście.
No ja myślę, że to nie wstyd, tylko wielki sukces życiowy, bo osiągnąłeś naprawdę szczyty w tej kardiochirurgii.
Tak, ale to tak samo jakby przyszło. To nie było...
No nie, to jest ciężka twoja praca.
Nie, ale ja myślę, że to nigdy nie było zamierzone. To znaczy, zaczynając pracować jako kardiochirurg, nikt nie myśli, co będzie dalej, co będzie gdzieś tam w świetlanej przyszłości. No nigdy nie przypuszczałem, że będę profesorem, tam dyrektorem instytutu i tak dalej. Nie, po prostu pracowałem. No i kolejne stopnie, specjalizacja, bo to przecież długa, cierniowa droga, tak jak dzisiaj spojrzę na to tak zupełnie zimno, to ja nie wiem, czy jeszcze raz bym się decydował na taką cierniową drogę i tak długą przede wszystkim. Nim się dochodzi do samodzielności, do pełnego zadowolenia z tego, co się robi, to jest bardzo długo. No ale musiałem przejść przez chirurgię ogólną, to był wtedy pierwszy stopień, drugi stopień, potem już tu w Krakowie kardiochirurgia, a potem jeszcze zaczęliśmy przeszczepy serca, więc transplantologia. Także te kolejne etapy zawodowe, no, naukowe to jakby tak równolegle obok szły. Doktorat, potem habilitacja, potem profesor nadzwyczajny, potem profesor zwyczajny. A potem jeszcze doktorat, nie, jeszcze doktorat honoris causa, czym też tak się chwalę zawsze, bo to jest takie przyjemne.
No piękna, piękna kariera. No i trzeba, i trzeba. Mam do ciebie takie pytanie, które mnie bardzo nurtuje. Jak to jest dotknąć ludzkiego serca? Tak po prostu dotknąć ręką. Pierwszy raz, jak to zrobiłeś. Jakie to jest wrażenie?
Nie, no to nie ma wrażenia. <laughs> Ja wiem, że oczekujesz odpowiedzi jakiejś takiej wybitnej i że to jest, przeżywa się jakiś szok, czy jakieś szczególne uczucie do tego serca. Nie, no jest to mięsień.
Jest to narząd, tak?
Mięsień nadzwyczajny, muszę powiedzieć, bo ten mięsień wytrzymuje z naszej strony takie maltretowanie, że ja nie wiem, chyba żaden narząd w ustroju by takiego nie wytrzymał.
Mhm. I nigdy nie odpoczywa.
<clears throat> I nigdy nie odpoczywa, ma swój własny automatyzm. Rzeczywiście możemy ingerować w to serce, bardzo wiele możemy z tym sercem zrobić. Ja nawet dzisiaj czasami rozmawiając z kolegami czy z pacjentami mówię, że właściwie sercem to wszystko możemy zrobić, bo możemy zastawki naprawić, możemy poprawić ukrwienie serca, możemy zmienić ten automatyzm serca, narzucić rozrusznika. Natomiast to, co rzeczywiście jest takim, wtedy, kiedy się zupełnie zepsuje serce, możemy je przeszczepić na nowe serce, więc praktycznie możemy zrobić prawie wszystko, prawie wszystko.
Prawie wszystko. No tych serc ludzkich to ty...
Natomiast to, czego się boję, to są nowotwory, bo tutaj rzeczywiście to działanie onkologów jest no, jednak mimo sukcesów, mimo rzeczywiście ogromnej rewolucji w onkologii, to jednak jest to dosyć ograniczone.
Mhm.
Także jak rozpoznanie nowotwór, to od razu strach.
Mhm.
Teraz już to nie jest taki strach o rozpoznanie zawał, prawda? To nie jest to, co było 30 lat temu, że to był wyrok praktycznie, prawda?
Nie, zawał... <clears throat> No tak, 30 lat temu to rzeczywiście przede wszystkim pacjent leżał miesiąc, dochodził do siebie, potem było uruchamianie, rehabilitacja, no i w zasadzie nieleczenie przyczynowe.
Mhm.
Natomiast od kiedy wprowadziliśmy taki ostry program leczenia zawału serca, to był przede wszystkim kardiologiczny program, ale tutaj kardiochirurdzy też włączyli się w to, to praktycznie każdy pacjent, który ma niedokrwienie mięśnia sercowego, czy już zawał, czy zagrażający zawał, czy bóle wieńcowe, trafia do hemodynamiki, gdzie wykonuje się koronarografię. Już wiemy, co pacjentowi jest, no i natychmiast możemy działać, czy poszerzyć naczynie i stentować, czy operować w skrajnych przypadkach, także, czy leczyć zachowawczo. Także tutaj leczenie zawału to jest rewolucja absolutna w kardiologii i w kardiochirurgii też, a poza tym kardiochirurgia to też 15 lat ostatnich to nieprawdopodobny postęp i nieprawdopodobne wprowadzenie nowych technologii, które wpływają na to, że zupełnie się zmieniła ta kardiochirurgia.
Również dzięki inżynierom, prawda? Którzy wymyślają różne pomocne oprzyrządowanie.
Tak, nie, no, oczywiście to jest bardzo bliski związek z inżynierami, z tymi, którzy się zajmują nowymi materiałami i metalami chociażby, czy plastikiem. To jest, różne specjalności składają się na to, że ta kardiochirurgia rzeczywiście obserwuje tak ogromny postęp. To nie jest tylko kardiochirurgia, to nie jest, że my oczywiście, że lepiej operujemy, szybciej operujemy, nie spiesząc się. To też jest zauważalne przez te tam kilkadziesiąt lat. Natomiast to, co ułatwia, to są te nowe technologie. To rzeczywiście one bardzo ostro weszły do kardiochirurgii i tutaj współpraca właśnie z takimi czołowymi ośrodkami badawczymi w świecie niezwykle posunęła do przodu tę specjalność.
Z tego co wiem, to również jesteś wynalazcą w tej kardiochirurgii. Są pewne twoje pomysły, nawet patent.
To znaczy...
Tutaj mamy zastawkę, możesz też coś o tym powiedzieć, bo wiem, że jesteś pomysłodawcą nowego rozwiązania, prawda?
Nie, to znaczy jak tak długo się pracuje w tej specjalności, to oczywiście, że mając doświadczenie zawodowe, co jakiś czas powstaje jakiś problem, który trzeba rozwiązać. No jest kilka, no tutaj nie chcę się tym chwalić, bo to w kardiochirurgii, nie, w kardiochirurgii nigdy tak nie jest, że to jest jedna osoba.
Proszę się chwalić, bo to jest czym się pochwalić.
To tutaj, nie, to pracuje zespół.
Zespół.
Te czasy takiej jednej gwiazdy, a reszta zespołu pracuje na gwiazdę, na szczęście dawno minęły. I dzisiaj jest to rzeczywiście grupa ludzi, którzy tym się zajmują, bo to jest Nawet rehabilitant, nawet pielęgniarka ma wpływ na to ostateczny wynik operacji. Także no, musi być ktoś,
Tak, ale musi być ta głowa, która zespołem kieruje, a ty jesteś wspaniałym organizatorem.
kto tym to prowadzi oczywiście.
Mhm.
Jako klinika mieliśmy parę rzeczywiście takich spektakularnych, mogę powiedzieć, rzeczywiście sukcesów. No, wprowadzenie zastawki bezszwowej chociażby w 2005 roku, w 2002 roku Alain Cribier w Rouen wprowadził zastawkę drogą przeskórną, czyli nie otwierając klatkę piersiową, nie przeszywając zastawkę, tylko cewnikiem przez nakłucie czy odsłonięcie tętnicy udowej, cewnikiem wprowadzało się zastawkę w ujście aortalne.
Tak.
To był 2002 rok. Przyznaję, że jak pierwszy raz zobaczyłem film z tego, będąc w Kalifornii, to usiadłem, powiedziałem, to już koniec kardiochirurgii, w ogóle nieprawdopodobny postęp, nieprawdopodobna rewolucja. Ale zacząłem się tym interesować oczywiście. I pojechałem z profesorem Dudkiem, pojechaliśmy do Rouen, do profesora Cribier, zobaczyć, jak on to robi. Był taki pierwszy kurs w 2000, chyba to było czwartym roku chyba. No zobaczyliśmy, jest to wykonalne. No to parliśmy do tego, żeby to jednak w Polsce też jak najszybciej wprowadzić.
Było. Mhm.
Udało nam się dopiero w 2008 roku, ponieważ sam pomysł bardzo drogi i sama technologia bardzo droga, zastawka bardzo droga, więc troszkę to trwało, ale udało nam się wprowadzić do Polski. No i pierwsi tutaj w Krakowie z profesorem Dudkiem, profesorem Kapelakiem razem wszczepiliśmy tę zastawkę. No potem już to poszło, dzisiaj się wszczepia tych zastawek bardzo dużo. Natomiast chwilę wcześniej, z kolei w 2005 roku, wszczepiliśmy pierwszą zastawkę bezszwową. 2002-2005, w tym czasie tak naprawdę nie bardzo było wiadomo, w którą stronę pójdzie kardiochirurgia. Czy będzie to w kierunku takich operacji małoinwazyjnych, ale jednak kardiochirurgicznych, z otwarciem klatki piersiowej i szybkie wszczepienie zastawki, żeby był jak najkrótszy czas niedokrwienia serca, bo tego wymagają starsi pacjenci, czy to pójdzie właśnie w stronę wprowadzania zastawki cewnikiem.
Mhm.
To się rozwinęło i to się rozwinęło, ale 2005 to przyznaję, że jak tak wspomnę, to tak trochę po co mi to było, to mogłem się nieźle na tej sprawie wyłożyć i by była naprawdę ciężka wpadka.
Mhm.
Zresztą sam pomysł źle był odebrany przez kolegów kardiochirurgów. Musiałem się tłumaczyć na spotkaniu klubu kardiochirurgów. Koledzy skoczyli mi trochę do gardła, że jak to?
Chleb im odbierasz, tak?
Nie, nie o to chodzi, tylko że jak to sobie wyobrażasz, no nie przyszywa zastawki, zawsze przyszywaliśmy tą zastawkę.
Mhm.
Takim szwem, pojedynczym szwem, ciągłym szwem, różnie. Natomiast tutaj dzięki nowej technologii, dzięki temu, że stent tej zastawki, czyli rusztowanie zastawki było z takiego metalu nitinolu, czyli mieszanka niklu i tytanu, to jest metal, który pamięta swój kształt. W związku z tym, jak go się włoży do lodu, do zimnego płynu, to on jest miękki, elastyczny, da się formować i wtedy można umieścić w ujściu aortalnym, potem polać ciepłą wodą i zastawka się rozpiera, trzyma się. Koledzy mieli zastrzeżenia, że zastawka poleci prądem krwi do aorty, wpadnie do komory, pacjent umrze i co to będzie? No tak, z duszą na ramieniu przyznaję, te pierwsze trzy operacje wykonaliśmy znakomicie, bez żadnych problemów.
Mhm.
Potem jeszcze następnych kilkanaście, potem zaczęliśmy ulepszać tą zastawkę. To jest znowu kilkanaście wyjazdów różnych do siedziby i do różnych pracowni doświadczalnych w świecie. Objechaliśmy, no nie wiem, chyba wszystkie możliwe pracownie doświadczalne w świecie, bo to była i Kanada, to było Toronto, to było San Francisco, to było okolice San Diego, potem był Szanghaj, był Frankfurt, był Paryż. No rzeczywiście <laughs> bardzo, bardzo dużo tych takich miejsc, gdzie można było w pracowni doświadczalnej na zwierzętach próbować tę zastawkę wszczepić.
No to rzeczywiście. Próbować. Mhm.
Oczywiście jak przeszły już przeszły te wszystkie doświadczenia na zwierzętach, to mogliśmy się zdecydować na operację u człowieka, ale też ze strachem, przyznaję.
Na człowieku. Mhm.
No ale potem dzisiaj się,
Uratowałeś w swoim życiu tysiące serc, ale też wyszkoliłeś mnóstwo świetnych kardiochirurgów.
no tak, nawet liczyliśmy kiedyś, <clears throat>
Ilu tak możesz powiedzieć wyszkoliłeś, że przekazałeś tą wiedzę?
nie, to trudno powiedzieć, dlatego że szkolenie kardiochirurgia to wiem, jak ja sam się szkoliłem. Ja miałem to szczęście, że miałem trzech fantastycznych nauczycieli.
Mistrzów.
Tak, no, absolutnie mistrzów. I przyznaję, że to zaważyło właśnie na całym moim życiu, bo już na studiach byłem w tym kółku kardiochirurgicznym profesora Mola i potem zostałem w klinice.
Mhm.
Przez 10 lat pracowałem pod kierunkiem profesora Mola. Potem powstała nagle możliwość przeniesienia się z kolei z takim pierwszym zastępcą profesora Mola, wtedy z docentem Dziadkowiakiem, do Krakowa. No, to byłem jego pierwszym doktorantem, to przeniosłem się do Krakowa i w międzyczasie byłem 2 lata w Düsseldorfie u profesora Bryksa. I każdy z tych chirurgów był kompletnie inny, ale cała trójka to były rzeczywiście, to byli wielcy chirurdzy. Profesor Moll był samoukiem, no, na te czasy, bo to było trzech takich samouków, takich wielkich kardiochirurgów, pionierów kardiochirurgii, odważnych.
Odważnych. Mhm.
To był profesor Manteuffel w Warszawie, był profesor Moll w Poznaniu, potem w Łodzi i trzeci Wiktor Bross był we Wrocławiu.
No i potem się przeniosłem do Krakowa i no, pojechałem na 2 lata do profesora Birksa do Niemiec. Profesor Dziadkowiak z kolei był innym rodzajem już kardiochirurga, intuicyjny, świetny technik, manualnie fantastyczny chirurg. A z kolei profesor Birks w Niemczech był typem takiego bardzo dokładnego chirurga dbającego o każdy szczegół operacji, każdy ruch, każdy ruch.
Taka niemiecka szkoła.
Fantastyczna szkoła chirurgiczna, dokładna, niemiecka, porządna szkoła chirurgiczna. <clears throat> I zlepiając to wszystko w te trzy pomysły na kardiochirurgię, przyznaję, że się od całej trójki tak, ale to też jest tak, że z kolei jadąc gdzieś, oglądając innych chirurgów, wyłapuje się te rzeczy, które oni robią inaczej i wtedy się sprawdza, a może oni to lepiej robią.
Powstał pan profesor Jerzy Sadowski. Mhm.
Więc ostateczny kształt techniki chirurgicznej powstaje przy kontakcie z różnymi dobrymi chirurgami, ponieważ miałem okazję potem wyjeżdżać w różne miejsca i oglądać różnych dobrych, dobrych chirurgów, no to zlepiłem swoją technikę i próbuję to oczywiście przekazać młodszym kolegom, ale też my ich wysyłamy. Oni też wyjeżdżają w różne miejsca, potem przyjeżdżają, mają swoje pomysły, dyskutujemy.
Mhm.
Jeżeli to jest już dojrzały kardiochirurg, który jest samodzielnym chirurgiem, to oczywiście dopuszczamy te nowe pomysły i mogą robić sobie troszkę inaczej niż wymagałaby to pewna szkoła chirurgiczna. To nie jest do końca dobrze pewnie, bo jesteś też chirurgiem, wiesz doskonale, o czym mówię.
Tak.
Więc potem jak uczymy następnych kolegów w klinice nowych, młodych, to potem oni asystują komuś i mówią, no to jak ja mam robić? Tak jak robi ten, czy tak jak robi ten. Więc tutaj pewna, no właśnie, no potem jest pewna sprzeczność, ale ogólna filozofia i sposób postępowania, technika operacyjna, bo przyznaję, że ja niezwykle zwracam uwagę na technikę operacyjną.
Każdy potem musi swoją szkołę wypracować. Mhm. Mhm.
Uważam, że to jest podstawa każdego chirurga.
No jesteś bardzo precyzyjnym kardiochirurgiem.
Nie, ale to musi być super rzeczywiście technika operacyjna, sposób trzymania narzędzi, sposób traktowania tkanek. Zresztą ty w chirurgii plastycznej też jak najdelikatniej z tymi tkankami postępujesz. Materiały, które są używane, one muszą być najlepsze. To, co zostawiamy u człowieka, to musi być rzeczywiście niestety drogie, ale najwyższej jakości, bo to zostanie u człowieka.
Najwyższej jakości.
Zastawka na dzisiaj ma być najlepsza, to, co dzisiaj możemy zaoferować, bo ja wiem, że za 5-10 lat już będą nowe zastawki, jeszcze lepsze. Więc to, co na dzisiaj jest najlepsze, dokładnie, to, co na dzisiaj ma być najlepsze.
To tak jak z samochodami. Tak jak z samochodami. Mhm.
No ale samochód to jest tylko mechanika, a człowiek jest ideałem.
Zostawmy medycynę. Chciałabym jeszcze, żebyś powiedział coś o swoich pasjach.
Masz jakieś hobby?
Na te pasje to przyznaję, że tak trochę mało czasu, ale oczywiście no, dużo rzeczy lubię, no, muzyka przede wszystkim. No, z muzyką ja się wychowałem w ogóle na muzyce jazzowej. Pierwsza muzyka, którą zacząłem słuchać jako młody człowiek, to była muzyka jazzowa. Pierwszy koncert to do dzisiaj pamiętam, to był zespół Tiger Rag. Był taki koncert 100 minut jazzu w Imce w Łodzi i zamiast na basen, gdzie chodziłem w Imce, zobaczyłem taki plakat, który nic mi nie mówił, tylko było napisane 100 minut jazzu, w ogóle nie wiedziałem, czym to się je i poszedłem na koncert. I nawet się zakochałem absolutnie. Potem już chodziłem na wszystkie koncerty możliwe jazzowe, jeździłem z Łodzi na wszystkie jamboree, które się odbywały w Warszawie. No i właściwie od czasu Beatlesów dopiero zacząłem słuchać innej muzyki. Stwierdziłem, że oprócz jazzu jeszcze jakieś rodzaje muzyki istnieją, wcale nie najgorsze, wcale nie gorsze niż jazz. No i zacząłem słuchać innej, symfonicznej muzyki, oczywiście muzyki poważnej. No potem miałem różne miłości już takie, które mnie trzymały nawet przez parę lat. To była muzyka elektroniczna, muzyka fado, też byłem oszalały. Teraz jest z kolei Ludovico Einaudi, którego kocham. No to każdy, myślę, ma takie fascynacje różnymi rodzajami muzyki.
A grasz też na jakimś instrumencie, czy jesteś tylko odbiorcą?
Nie, grałem w szkole podstawowej, grałem trochę na skrzypcach, tak zaczynałem na skrzypcach.
No brawo!
Siostra moja grała w domu na fortepianie.
To trudny instrument.
Nie, ale to zarzuciłem kompletnie, nie, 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 bo to trzeba ćwiczyć, trzeba grać. Na szczęście teraz na dzieci przelewamy te nasze niedoskonałości i kompleksy.
Marzenia.
Także <clears throat> dzieci grają. Dzieci grają na fortepianie, synek mały trochę na skrzypcach też gra. No, myślę, że granie na instrumencie pozwala na takie inne spojrzenie na muzykę na pewno, że inne dyscypliny, ale też inne słuchanie muzyki.
Tak, ale też uczy pewnej dyscypliny, prawda?
Ja widzę, jak dzieci słuchają, jedziemy autem, gdzieś tam słucham RMF Classic, który uwielbiam. One słuchają, poznają utwory i to jest duża radość rzeczywiście.
Mhm. Jakie jest twoje największe marzenie? To zadaję pytanie każdemu gościowi z programu Chór Aniołów. Czy masz jakieś takie wielkie marzenie swoje?
Nie. Nie, nie, nie. Ja myślę, że większość takich rzeczy, które chciałem, to chyba da się załatwić dzisiaj. No.
Czy jesteś człowiekiem spełnionym?
To nie są, nie, to nie są jakieś rzeczy materialne, bo te, jak wiesz doskonale, one bawią, ale krótko.
Mhm. Tak.
Pieniądze to też no, trudno pracować dla pieniędzy, bo to pieniądze nie zastępują pasji i zainteresowania czymś.
Mhm.
Co ja bym chciał? Nie, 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 nigdy nie. Pytano mnie o to czasami, że też tam się tłumaczy, że marzenia, że to tam różną filozofię się do tego dodaje oczywiście. Nie, no chcę dalej zajmować się kardiochirurgią, chcę mieć trochę wolnego czasu na czytanie chociażby, bo kiedyś dużo czytałem, teraz znacznie mniej, bo jak już się czyta, to się czyta też fachową literaturę, no bo tego jest tyle, że to można cały czas tylko czytać literaturę fachową, a jest tyle fajnych rzeczy obok. No chciałbym więcej, na koncerty chciałbym więcej chodzić.
A ja mam takie, słuchaj... O, więcej chodzi.
O, to jest moje marzenie.
A ja mam takie malutkie marzenie.
No.
Wiem, że kiedyś interesowała Cię kamera i film. Nawet gdzieś tam miałeś takie przebłyski, że chciałbyś być operatorem filmowym.
No tak, to ja w ogóle...
I moje takie malutkie marzenie jest, żeby teraz damy Ci kamerę telewizji Panda, sfilmujesz swoją klinikę, Unikardię?
<laughs> Ja myślę, że to jest już kompletnie inny sprzęt niż ja wtedy próbowałem. To były wielkie kamery, które się nosiło na ramieniu, ciężkie, ogromne. Zresztą kręciło się na filmie, to nie była technika cyfrowa przecież to co jest dzisiaj. Także nie podejmuję się, nie podejmuję się, nie, nie.
Nie podejmujesz się? A może jednak spróbujemy?
Nie, czasami trochę fotografuję, ale to już zupełnie nie, nie, nie.
<laughs> Nie.
Nie, ja uważam, że każdy ma się zajmować tym, czym się zajmuje.
Tym bardziej, że ty jesteś perfekcjonistą, tak?
Nie, właśnie, ja często mówię, ja jestem fantastyczny, ale jestem taki wąziutki.
Jednozadaniowy.
Naprawdę, to dzisiaj się nie da. To dzisiaj jest tyle różnych rzeczy i ludzi, którzy to lepiej robią po prostu, że zostawmy każdemu to, w czym kto jest najlepszy. Myślę, że to jest właściwe podejście.
No to telewizja Panda będzie musiała sfilmować klinikę wobec tego, <laughs> skoro pan profesor nie weźmie kamery do ręki.
<laughs>
Dziękujemy bardzo za gościnę w Unicardii, pięknej klinice, gdzie leczy się ludzkie serca i nie tylko, bo słyszę, że się rozwijacie, będzie też Uniestetyka i inne dziedziny.
Tak, to znaczy myśmy zaczęli od Unicardii, ponieważ no, tym się zajmuję, wobec tego kardiochirurgia, kardiologia i od tego zaczęliśmy. No, zaczęło przybywać pacjentów i zaczęliśmy obserwować, że nie wystarczy się ograniczyć tylko do serca, ale są potrzebni inni specjalności.
A pozwolisz, że ten temat poruszę z twoją żoną, która jest sercem tego tutaj, tej Unicardii i nie zabierzemy jej tego tematu, dobrze?
Tak, tak, naturalnie. Nie, <clears throat> ona jest sercem, duszą, wszystkim i ciałem.
Wszystkim. I wielkim twoim menadżerem.
<laughs>
I kochającą żoną.
Tak, to prawda.
I wspaniałą mamą.
Rzeczywiście jest, podziwiam ją, bo jest rzeczywiście fantastyczna. Jest 100 razy lepsza niż ja.
Także bardzo Ci dziękuję, że znalazłeś czas dla telewizji Panda na wywiad.
Nie, z dużą przyjemnością.
A za chwilę z twoją żoną będę kontynuować na temat Unicardii i tej pasji, która Was połączyła. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za uwagę.